Cześć, jestem Mateusz.
Cześć, jestem Piotrek.
Jesteśmy z firmy Coders Mine. Chcieliśmy Wam opowiedzieć, jak zostać Junior ABAP Developerem i dlaczego naprawdę warto to zrobić.
ABAP deweloperem może zostać każdy, bez względu na to, czym wcześniej się zajmował.
Absolutnie tak, nie trzeba mieć żadnego doświadczenia w programowaniu. Wystarczy tylko odrobina motywacji i chęci.
Rzeczywistość wygląda tak, że znakomitą większość wiedzy posiądziemy, pracując już w firmie, która posiada oprogramowanie SAP.
Wynika to ze sposobu, w jaki jest sprzedawany ten system ERP. Mimo tego, że już gdzieniegdzie pojawiają się informacje o programowaniu w języku ABAP, to jednak bez danych w systemie i bez jakiejkolwiek wiedzy o jego funkcjonowaniu nigdzie nas to nie zaprowadzi.
W związku z tym, gdy ktoś zdecyduje się nas zatrudnić, musi oddelegować jakąś osobę, która będzie musiała nas przeszkolić od zera.
A raczej doświadczeni programiści ABAP-a nie narzekają na nadmiar wolnego czasu. Doświadczony programista ABAP, gdy mu się dołoży obowiązków, wcale nie musi do tego podchodzić zbyt entuzjastycznie.
Myślę, że wtedy uczeń pozostaje zostawiony sam sobie, co nie wpływa na prędkość jego nauki. Dobrze. Wbrew pozorom programowanie może być bardzo ciekawym zajęciem, pod warunkiem, że spotka się osobę, która potrafi tym zarazić innych.
Na przykład takich entuzjastów jak my, może nie bardzo to po nas widać, bo wiadomo, atmosfera nagrania troszkę negatywnie na nas wpływa, a programiści są introwertykami. W każdym razie cieszymy się z tego, co robimy, robimy to naprawdę z przyjemnością.
Jak junior developer może zostać bohaterem?
Wbrew pozorom to może być całkiem proste. Wystarczy, że dobrze przeszkolony wchodzisz w nowe środowisko, jakim jest Twoje miejsce pracy, bez jakiejś niezdrowej atmosfery, bez żadnych wzajemnych wyrzutów, że ktoś komuś marnował czas, tylko przychodzisz tam już całkiem nieźle przygotowany i możesz nawet kogoś zaskoczyć naprawdę solidną metodologią pracy.
Dodatkowo możesz zaskoczyć ludzi świeżym spojrzeniem, dobrym warsztatem i tym, czego się po tobie nie spodziewają.
Dlatego jeżeli myślisz o tym, żeby zostać Junior ABAP Developerem, my jesteśmy od tego, żeby Ci to naprawdę ułatwić.
Dlatego zapraszamy do kontaktu, zapraszamy na naszą stronę internetową www.codersmine.pl i mam nadzieję, że do zobaczenia na kursie.